O Jezu, ale dziwny zestaw. Cześć, Buci. Czekajcie. Lampka się świeci non stop. Taki bug. Dosyłacz siata optyka na STRFale. Kolega widzę jeszcze wczorajszy. Jeszcze coś tam było pite. Jeszcze kolega, wiecie, po weekendzie go trzyma po prostu. Ja takiego zestawu nigdy nie używałem na STRFale, szczerze mówiąc, ale ja nie krytykuję. Może kolega oszczędza kredyty.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Troszkę za wysoko mierzysz, wydaje mi się. Conqueror ma tego pancerza jednak troszkę za dużo, żeby go tak przebijać. Pamiętaj, że ta twoja penetracja mocno maleje. Już na tym dystansie nie jest taka duża. Ej, a ty masz stokowe działo? 288 to jest... Ja muszę zobaczyć, a to jest stokowe? Czy ja źle coś kojarzę? Stokowe! Ty masz działo z UDS-a. To w ogóle lipa. Też taka sugestia. Ja też zawsze strzelam w ten krzak. Może warto byłoby tutaj stanąć, zobacz. Ja tutaj preferuję się ustawiać. Jeszcze możesz sobie te drzewka połamać. Tak, siup. Bo no 90% strzałów leci tutaj. Tutaj też się zdarzają, no ale jednak szansa na blinda jest dużo mniejsza. Po dolnej płycie. Za późno, za późno. Teraz powinno... Za późno. Musisz szybciej reagować, bo on jest też szybki. No boję się, że tutaj znowu blindy polecą. Mhm, działo uszkodzone. No i tutaj jest niestety ten efekt zdarzeń losowych, który nam paraliżuje snajpę. Skończy się snajpienie.
Chodź! SHPTK się zapędził zdecydowanie za bardzo do przodu. No nie, no tym SHPTK to przesadził. Nie powinien był tak zagrać. Co oni robią? No nie... Ej, blind, ja bym się ruszył, ja bym się ruszył. Dobrze zrobiłeś, że się cofnąłeś. Ale bardzo powoli się cofasz. I tutaj oczywiście ja chcę powiedzieć, że ja jestem fanem na STRV turbosprężarki, która pozwala tobie bardzo fajnie się wycofać. Po prostu w trybie oblężniczym, w którym się znajdujesz, masz dużo lepszą dynamikę, możesz się łatwo cofnąć i dzięki temu uniknąć strzału, skontrować swoje płyty. To jest według mnie dużo lepsze niż posiadanie tutaj siatki maskującej. Także ja siatki nie polecam raczej wam, tylko turbosprężarkę. Z myślą o trybie oblężniczym. No na 7.5 Gold byłby dobry, bo jednak on tego pancerza ma troszkę za dużo. Szczególnie, że masz stokowe działo. No ale oszczędza kolega. No widać, że jest taki raczej oszczędny. Choć duże zestawy. To. W sumie no to jak to wytłumaczyć? Czemu duże zestawy, a czemu bez racji? Czemu taka bieda z wyposażeniem? No mówię, no tutaj blindy latają, latają. Na szczęście to drzewo tutaj połamane, prawda? Sprawia, że rywale nas za bardzo nie widzą.
To musiał poczuć.
Kolejny strzał tego tencha. No on w końcu może się wstrzelić tutaj w ciebie. Ja wam powiedziałem, że bohater będzie miał pod koniec tej bitwy bardzo dużo odbitych. Na razie skromne 320, więc to dopiero będzie jakaś tutaj sieczka w armii tego Conquerora. Ważne, że tutaj załadowany został gold. On na pewno drastycznie podnosi twoje szanse. Tyle dobrego. Za długo! Ja widzę, że ty masz gigantyczny problem, no przynajmniej w tej bitwie. I nie potrafisz wyczuć momentu. Strzelasz ewidentnie już jest, jak jest po fakcie, jak czołg się cofnie. Ty musisz szybko reagować. Tutaj każda sekunda ma znaczenie, a ty ewidentnie za późno strzelasz te pociski. Jest cel od razu ognia i teraz idealnie. Teraz bardzo dobrze. O, panowie! Odpowiedzieli ogniem, zostałeś wyspotowany.
I ta siatka oczywiście nic nie daje, bo kolega się wiecznie rusza. Więc ta siatka to jest u niego taki zbędny bajer. Niby ma, ale czy ona przekłada się na jakość naszej gry? Niekoniecznie. Siatka jest git, jak stoimy, albo się obracamy na STRV-le. Bo wyjątkowo siatka działa tutaj także podczas obrotu. A jak kolega się tak kręci non-stop, no to niestety, ale ona już taka potężna to nie jest. 2400 odbitych. Latają tu cały czas blindy. Jak minął pierwszy dzień kampanii styperku? Ja to mam niskie oczekiwania. Sobie gram for fun. Dobrze poszło, no. Coś tam się przegrało, coś tam się wygrało. Ale to ja już wiele razy to mówiłem, wczoraj też się widzowie pytali o to. Ja już nie mam takich wymagań, żeby tutaj wszystko wygrywać. Jeśli chodzi o takie starcia, ważniejsze jest dla mnie, żeby klan był wysoko i żeby dużo osób zdobyło czołg. Żeby każdy, kto chce czołg, zdobył czołg, a nie żeby to wyglądało tak, że ja zdobędę, a ktoś ma nie zdobyć, tak? Bardziej zależy mi na ogólnym sukcesie klanowiczów i klanu. Czy multi ma jakieś mody? Wykrzyknik, mody są dostępne. No nie wiem, czy walenie hajkami na STRV to jest najlepszy pomysł. Wydaje mi się, że to niekoniecznie. No chyba, że w ogryzka. No ewentualnie w ogryzka. 4,5 tysiąca odbitych. Ten Conqueror, jeden stokowy, jeden wmaksowany i ten H. Oni walą, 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 walą. Dlaczego tak się odbijają? Mają za słaby kaliber działa. Bo to jest po prostu kaliber 120 w przypadku Conquerora wymaksowanego. Ten H to tam chyba jest 105? Tak mi się wydaje, że ten H ma chyba 105 mm. Jakby mieli 122, to byłby problem. Ale działa kalibru do 120 mm. Jeśli nie są kumulacyjne, to mają problem, a Conqueror nie ma kumulacyjnych. Dlatego tak bardzo lubię pancerz taki jak ma STRV dziurawić kumulami. No kumule są fantastyczną amunicją do walki z STRV-em 8, 9 tieru. No tylko z dychą jest problem już, no bo on ma ten lemierz, który blokuje te pociski. Ale nie wszędzie.
Bitwa taka na razie, powiem szczerze, no niezbyt emocjonująca, choć to też trochę się działo, no rywale faktycznie mocno cię ostrzelali. Mody nie działają? Co ty gadasz, chłopie, no przecież działają. Może nie potrafisz zainstalować, stąd bierze się problem. No Tortoise ma tyle pancerza, że może to nie wejść, nie zdziwię się, jak to nie wejdzie. Jeszcze... Ja bym tak nie mierzył. Ja bym mierzył mu na prawo. Tortoise, Tortoise. Ja bym mierzył mu o tu. W ten cycek. Ale goldowym. 330 penki musi wejść. No nie ma opcji. Jak się dingniesz, nie będę zdziwiony. Nie, no nie, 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 nie. Tu. No i widzisz, no i to jest to, no. Za późno trochę w tego tencha. Niby się wydawało, ale weszło. Tortoise blinduje. No i tutaj, no, dla mnie to jest takie bezmyślne troszkę. Czemu tutaj nie chcesz walnąć tym pociskiem? Przecież ty byś go zdjął. Po co ty chcesz w ten garnek strzelać? Chyba nie znasz tego weak pointa, albo nie rozumiesz, że masz zwykłe. Tortoise ma weak pointy właśnie. No strasznie ten garnek chcesz, nie rozumiem. Po co? Bardziej w prawo bym mierzył. Weszło. No ale za którym razem, no? To trzeba było, mówię, już dawno temu. O, w końcu. Na pomarańczowo świeci, więc to jest tak... Widzicie, tutaj jest 280. Potrzeba 280 penetracji. No i pytanie jest, czy polosuje. Polosuje, wejdzie, nie polosuje, nie wejdzie. 5600 odbitych. Czy to jest dobry moment na atak? Raczej niekoniecznie. O, prawie jedna pecha. Dziwnie mierzysz. Zobacz, czy ty w ogóle patrzysz, jak ty mierzysz? Zobacz, jak kolega mierzy. No co sądzicie o takim celowaniu? No gdzie on mierzy? Mierzy w samą skrajną część garnka. A czemu tak mierzy? Dlaczego tak się dzieje? Na pewno może to wynikać z tego, że kolega ma słaby wzrok lub nie nauczył się wchodzić w snajperski, gdzie Miałby łatwiej odwzorowane swoje celowanie słabe. Bo niestety pan Bokser, to mogę już z pewnością powiedzieć, musi popracować nad skutecznością. Nie wie, kiedy strzelać, strzela za późno, mierzy źle, nieprecyzyjnie. Musisz się nauczyć wchodzić w snajperski. Gdy się wchodzi w snajperski, widzi się, gdzie się mierzy. Ty nie widzisz, bo masz razy dwa może słaby wzrok. Ja tutaj nie chcę cię, broń Boże, obrażać. Ja też nie mam najlepszego, no i co? Ale ja przynajmniej rozumiem swój problem i wtedy wchodzę w snajperski i widzę, gdzie mierzę. A ty, no niestety, ale nie widzisz i walisz w skrajną część garnka. No skuteczność strasznie razi. Jak na STRV naprawdę, no tutaj za mało. Za mało jest uszkodzeń, za dużo zmarnowanych okazji. Uważam, że mogłeś spokojnie zrobić znacznie więcej. Progetto ma słaby kaliber, więc się dinga. No i jeszcze dostałeś ważną pomoc od T95, bo gdyby nie on, mogłaby być lipa. Więc tak, mamy tutaj 6500 zrobionych. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Uważam, że 6,5 tysiąca zrobionych, bardzo fajny wynik. Na dziewiątym tierze 2,5 tysiąca asysty, do tego 6000 zablokowanych, tak, 6000 odbite STRVM. Same wyniki to jest po prostu totalna petarda. Za wynik dałbym ci ocenę 10 na 10, natomiast eksploatacja tutaj czołgu mi się bardzo nie podobała. Nie podobało mi się to, że oszczędzałeś i waliłeś z golda nie wtedy, kiedy trzeba było, tylko w złych momentach. Przede wszystkim trzeba było walić z golda w Tortoise'a, który jest najtwardszym czołgiem w tej bitwie tak naprawdę. Tego brakowało. Brakowało tego, żeby dobrze mierzyć. Źle chodziła ci myszka, źle tutaj celowałeś, nie wchodziłeś w snajperski. No zmarnowałeś kilkanaście sytuacji. Kilkanaście! Ja się czepiam ludzi, jak jedną zmarnują, to jak się czepiam po kilkunastu, no bardzo się czepiam. Więc tutaj ci muszę, nie wiem, z 2 punkty odjąć co najmniej w takiej ocenie 1 na 10, tak? Więc wynik 10 na 10, ale styl gry, no 7 na 10, 6 na 10, coś takiego, tak? Jakby zachowanie, skuteczność bym oceniał. No niestety, no. Dużo, dużo, dużo do poprawy. Napisałeś, że byłeś zmęczony. To jest wymówka. Dobra wymówka, rozumiem. Natomiast no pytanie jest, czy mogło być lepiej i co było błędem, tak? Rozumiem. Jeśli byłeś faktycznie zmęczony, może na co dzień lepiej strzelasz. Mam nadzieję, że faktycznie tak jest.